Piosenka z lektorem w Radiu ZET czyta Stanisław Olejniczak. Minelli and R three H A B. Deep Sea. Mogę ci zaoferować więcej niż złudzenia. Oddałbym ci moje serce, doskonałość, bez przeciągu. I mogę ci pomóc mieć inną wizję. Ulecz swoją przeszłość, nowy początek. Mm. O mój, o mój, o mój, jeśli będziesz nada ton, będę rytmem i rymem. Oddam ci cały swój czas. Podzielę się tobą tym, co moje. Nada ton, będę rytmem i rymem. Dlaczego po prostu nie przymkniesz oczu? Otwórz swój umysł, a potem podążaj za mną, podążaj za mną. Zobaczysz, że mam rację. Otwórz swój umysł. Po prostu podążaj za mną. Da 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 da. Powinieneś podążać za mną. Podążaj za mną.